Witamy w Białym Dunajcu na wzorcowym stoku szkoleniowym. Teraz przerobimy sobie połączenie naszych łuczków. Małe przypomnienie. Pamiętacie, jak robiliśmy? Pozycja A B C. A, rozstaw bioder, B, dociśnięcie kolan, C, w stronę stoku. Narty nam skręcają aż do zatrzymania. Dzisiaj te skręty połączymy. Czyli co robimy? W momencie, kiedy przejedziemy linię spadku, czyli narty już nam będą zwalniać, przekładamy narty ze strony od stoku na stronę w dół stoku. Ale nie robimy tego gwałtownie, bo błędem by było zrobić gwałtowny skręt. Czyli kawałek pojedziemy prosto. My tego kawałka nie będziemy widzieć. No, to było trochę ostro. Teraz zrobimy to łagodniej, żebyście dokładnie zobaczyli, jak to się wszystko odbywa.
Okej, no mniej więcej to tak wyglądało. Yy, dość łatwo, ponieważ jest łatwe. No nie jest to takie skomplikowane. Przechylamy kolana na lewo, na prawo, na lewo, na prawo. W miarę trudności staramy się to robić rytmicznie. O czym należy pamiętać? Nie wchodząc w zakręt, nie próbować rotować, czyli nie skręcać nartami, nie obracać ich, żeby one robiły szybki skręt. Mają nie, zła-, nie stracić przyczepności krawędzi, czyli je mamy kolana do stoku, później dajemy równo, a później leciutko w dół stoku. Jest to trudne, ale leciutko w dół stoku. W pewnym momencie jedziemy prosto w dół, ale jeżeli wytrzymamy, znowu wjedziemy pod stok prawie do wytracenia prędkości. I to sobie ćwiczymy. E, oczywiście pytanie numer jeden, e, co z hamowaniem? Nie ma hamowania, dlatego że wytracamy prędkość pod stok. Możemy się nawet zatrzymać. A hamowanie zrobimy sobie na następnym spotkaniu. Pa, bawcie się dobrze.